Siema, z tej strony Kacper Baklarz. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać nową oponę od Maxxisa. Jest to Maxxis M7234 w wersji Super Soft, opona przeznaczona do HardEnduro i SuperEnduro. To właśnie na tym modelu będę się ścigał w tych dyscyplinach. Jest to bieżnik ten sam, co w oponie Medium, w której ścigałem się w Enduro w tym sezonie. Wybierałem ją na każde zawody, a teraz dodatkowo Maxxis wprowadził opony Super Soft i Soft, ale dzisiaj skupimy się na Super Softie.
Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows, feel the wind rushing through, hear the music, take a groove. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle, climb divide. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the 9 to 5. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go, roll down all the windows. Take my hand, don't go slow. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm just in the afterglow. Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle, climb magnified. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go.
Pierwsze wrażenia fenomenalne. Opona jest mięciutka, ugina się.
Pięknie, naprawdę. Ciśnienie, na jakim jadę, to 0,3 i jest naprawdę świetnie. Przyznam szczerze, że póki co bardzo mnie zaskakuje, bo jak jest ślisko, klei super, po korzeniach klei bardzo dobrze. Na szybkich podjazdach z kamieniami również jest petarda, także jak na razie jest świetnie.
So I'm chasing the afterglow. Dance with me while the we finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows. Take my hand, don't go slow. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the we finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Podsumowując pierwszy wyjazd na nowej oponie Maxxisa, opona spisała się wyśmienicie, zarówno w tematach hard enduro, jak i szybkich sekcjach jest bardzo dobra. Co mnie pozytywnie zaskoczyło, że bardzo przyjemnie jeździ się na niej na podjazdach, mianowicie gdy mamy dużą prędkość, to opona fajnie się prowadzi, motocykl skręca, w potokach idzie super, naprawdę można się zatrzymać i śmiało ruszyć, na kamieniach naprawdę klei bardzo dobrze. O co się najbardziej bałem, to to, że w błocie będzie się ślizgać, jednak nie ma tego uczucia, opona ciągnie, idzie do przodu, także bardzo pozytywnie, jestem bardzo zadowolony i już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł przetestować tą oponę w Super Enduro. Tak wygląda opona po pierwszym dniu. Koteczki miękkie, ciśnienie 0,3.